Witajcie na kanale Niko. Tu mamy mój domek. Z lalami oczywiście. Na dole mamy różne rzeczy. Na przykład takie laleczki. A tu mamy drugi domek. A tego wam nie będę pokazywać. Ale tu mamy górę. Ojeju, przybliżę może. Zobaczcie. Tutaj mamy takie kryształeczki. I tu takie mamy haczymalsy z domeczkiem. I tu mamy łazienkę, a tutaj sypialenkę, a tutaj jak widać kuchnię. To do zobaczenia w następnym odcinku. Liczymy na Was, że też jakiś nagracie. Pa, pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.